Cześć, przy mikrofonie neoxs. Dzisiaj zrecenzujemy Homefront, produkcję, która śmiało może powalczyć o tytuł gry roku 2011. Szkoda tylko, że w kategoriach na największe rozczarowanie oraz największy fail. Niestety, ciekawe zwiastuny oraz świetne zapowiedzi okazały się zwyczajnym mydleniem oczu, bo to, co dostajemy w finalnym produkcie, to zwykły krowi placek lub jak kto woli kupa. Nie wiem, co sobie myśleli panowie z KO Studios i THQ podczas tworzenia tej gry, ale najwyraźniej stwierdzono, że duża kampania reklamowa wystarczająco mocno ogłupi graczy, przez co będą się tak czy siak zachwycać ich dziełem. Na mnie to nie podziałało i zaraz się dowiecie dlaczego. Jako mały przedsmak powiem tylko, że napisy końcowe ujrzałem po około 3,5 godzinach gry, co śmiało można określić jako żałosny wynik. Zatem przejdźmy do recenzji. Na początek fabuła. Po śmierci Kim Jong-ila władzę przejmuje jego syn Kim Jong-un, który błyskawicznie jednoczy Koreę Północną i Południową. Następnie to samo robi z Japonią oraz innymi azjatyckimi krajami. W międzyczasie Stany Zjednoczone borykają się z kryzysem paliwowym, a tym samym zamieszkami i protestami. Ich nieuwagę wykorzystują koreańskie siły, wypuszczając na orbitę satelitę, która okazuje się być tajną bronią przeciwko USA. Efekt jest tego taki, że Ameryka zostaje prawie całkowicie przejęta przez wrogi naród. Wcielamy się w Jacobsa, który jest pilotem. I to właściwie tyle, co wiemy o naszym bohaterze, zarówno zaczynając, jak i kończąc grę. Ważne, że z rąk Koreańczyków ratują nas członkowie czegoś na wzór ruchu oporu i to oni od tego momentu będą naszymi jedynymi przyjaciółmi. I to tyle. Od razu wam powiem, że warstwa fabularna jest nudna jak flaki z olejem, przewidywalna, do bólu oskryptowana i zawiera w sobie idiotyzmy. Zaś główne postacie występujące w grze to kompletna porażka. Są one na tyle charyzmatyczne i ciekawe, że w ogóle nie pamiętam, kto jak się nazywał. Aczkolwiek znalazłem na to mały sposób. Naszego herosa łatwo zapamiętać. Jacobs to tak jak Jacobs, czyli dosyć popularna kawa w naszym kraju. Connor, koleś z Terminatora. Do tego jeszcze mamy ziomka w czapce z daszkiem oraz pannę, którą zakwalifikowałbym do kategorii worek na głowę i za ojczyznę, co swoją drogą idealnie pasuje do tematyki gry. No dobrze, przejdźmy do rozgrywki. Początkowe minuty zabawy mogą wydawać się ciekawe, chociaż mnie jakoś nie przekonały. Po pierwsze, tego typu openingi zostały już setki razy przewałkowane w ostatnio wydanych FPS-ach. Po drugie, jak tylko wsadzono nas do autobusu, od razu wiedziałem, że coś w nas walnie i zostaniemy uratowani. Po trzecie, próba odtworzenia okrucieństwa okupantów była co najwyżej średnia. Nie wiem, czym się tak podniecali twórcy, mówiąc w zapowiedziach, że Homefront pokaże prawdziwe oblicze wojny na tyle brutalne, że nikt się na to jeszcze nie odważył.
Dużo gorsze sceny mogliśmy oglądać w serii GTA, Mafia oraz wielu innych. I jakoś tam programiści nie musieli się brandzlować takimi stwierdzeniami. No ale cóż, jak się nie ma czym pochwalić, to tak właśnie jest. W produkcji KO Studios czeka na nas dużo strzelania, niestety także ten element wypadł dosyć blado. Wszak ciężko mieć jakąkolwiek satysfakcję z eksterminacji bandy klonów, które padają jak cegła, a do tego cały czas mamy wrażenie déjà vu, że bardzo podobne sytuacje i lokacje gdzieś już były. Walki nie przedstawiają się ani widowiskowo, ani ciekawie, po prostu prujemy do wszystkiego, co się rusza. Ostrzał zazwyczaj prowadzimy z ukrycia, ponieważ akcje w stylu Rambo często źle się dla nas kończą. Niestety nie jest to zasługa bystrego AI, dzięki któremu wrogie jednostki potrafiłyby nas otoczyć, czy zajść od tyłu. Duża siła obrażeń, celność oraz liczebność przeciwnika to jego główny atut. Nawet 2-3 strzały w stopę i ramię potrafią nas zabić, o głowie już nie wspomnę. Z tą celnością to troszkę przesadzono jednak, bowiem nawet rakietnicą potrafimy oberwać prosto między oczy od osobnika oddalonego o kilometr. Jacobs, w przeciwieństwie do swoich kolegów, jest dosyć ślamazarnym osobnikiem. Często nie możemy dogonić swoich kolegów podczas sprintu, a dokładne celowanie przy użyciu pada dosyć topornie się przedstawia w stosunku do innych shooterów. Gra jest do bólu liniowa, a my jesteśmy jak po sznurku prowadzeni jedyną właściwą drogą i aby nie zasnąć, zabawę umilają nam cutscenki, które wyjątkowo łatwo przewidzieć. Na uwagę zasługują jedynie dwie animacje, z tym, że pierwszą totalnie spieprzono. Mianowicie jest sytuacja, gdzie musimy wskoczyć do mogiły wypełnionej trupami, udając martwego. Nasz przyjaciel Connor grzecznie informuje nas, abyśmy nie ważyli się ruszyć, a najlepiej abyśmy w ogóle nie oddychali, dopóki nie przejdą obok koreańskie siły. I wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że w momencie, kiedy wróg stał nad nami, to Connor uciął sobie głośną pogawędkę przez radio. Oczywiście, to normalne, że w grobach nieboszczyki między sobą plotkują, także nieprzyjaciel kompletnie to olał i wszystko było cacy. Ta scena mogła być genialna, bo potrafiła zaskoczyć gracza i w końcu zbudować jakieś napięcie, no ale to Homefront, musiano coś tu zepsuć. Druga cutscenka, gdzie przez przypadkowe wystrzelenie moździerza giną także nasi sojusznicy, jest już w 100% dobrze zrealizowana, a i całe to zdarzenie jest najlepszym fragmentem w grze. Na plus zaliczę także sposób, w jaki korzystamy z dostępnego arsenału. Mianowicie w grze nie ma porozrzucanych magazynków. Jedyne uzbrojenie, jakie spotkamy, to takie, jakim posługuje się nasz przeciwnik. Skończyła się amunicja w danym karabinie? Trudno, musisz wziąć co leży obok nieprzyjaciela. Takie rozwiązanie jest całkiem klimatyczne i spodobało mi się. Ogólnie przy sobie możemy mieć dwa rodzaje broni plus granaty i ładunki wybuchowe. Niestety na tym kończą się wszystkie zalety Homefront i nic więcej z tej produkcji nie wyciśniemy. Jako że na chwilę zrobiło się zbyt miło i ktoś mógłby pomyśleć, iż jednak warto kupić tego gniota, to skupmy się teraz na kwestiach technicznych. Oprawa graficzna stoi na żenująco niskim poziomie i do teraz ciężko mi uwierzyć, że Homefront działa na silniku Unreal Engine 3.
Gra wygląda, jakby powstała 7 lat temu, postacie straszą wyglądem i animacją. Tekstury są w mega niskiej rozdzielczości, kwadratowe otoczenie razi po oczach, a efekty specjalne wołają o pomstę do nieba. To wszystko widać zaraz po uruchomieniu gry. Jedynie lokacje są ciekawie zaprojektowane, ale cóż z tego, skoro straszą wyglądem. No ale o czym my tu w ogóle mówimy, skoro dopiero pod koniec gry zauważyłem, że jeden z naszych kompanów jest Azjatą. A zorientowałem się tylko dlatego, iż Connor o tym wspomniał, bo przecież rysy twarzy wszystkich postaci są kanciaste i płaskie. Rozbawiła mnie też sytuacja, gdzie musieliśmy się przemieszczać korytem rzeki. Rozbawiła mnie też sytuacja, gdzie musieliśmy się przemieszczać korytem rzeki. No tak, tylko czy rzeką można nazwać kałużę sięgającą nam nieco powyżej kostek? Do tego jeszcze dodajmy, że woda wygląda jak w grach z 2000 roku, czyli statyczna warstwa, przez którą może przenikać postać. Gdyby nie odgłosy pluskania, w życiu bym się nie domyślił, że to właśnie jest rzeka. Z udźwiękowieniem wcale nie jest lepiej. Aktorzy średnio pasują do swych postaci, zaś emocje, jakie starają się przekazać, brzmią sztucznie i na siłę. Dobór głosów także pozostawia nieco do życzenia. Jeśli chodzi o muzykę, to niestety, ale ciężko mi cokolwiek o niej powiedzieć. Jest, bo jest, ale jednym uchem wpada, a drugim ucieka. Jest kompletnie nijaka i o zgrozo nie pamiętam już, co tam leciało w tle. A to zły znak. Na tym jeszcze nie koniec. Szczęka opadła mi, jak usłyszałem niektóre efekty dźwiękowe, zwłaszcza towarzyszące wystrzałom. Część z nich brzmi, jakby ktoś pierdział w wannie. Serio, takie moje pierwsze było skojarzenie. Totalny fail. Trzeba jeszcze wspomnieć o błędach, jakie dosyć często spotykamy podczas rozgrywki. Zazwyczaj jest to blokowanie się przeciwników między sobą, albo nasz kompan potrafi na nas wleźć, a wtedy nie możemy się ani ruszyć, ani strzelić, a taka sytuacja wiadomo jak się potrafi skończyć na polu walki. Homefront leży i kwiczy, aby ta recenzja się skończyła, jednak jeszcze nie nadszedł na to czas. Programiści bezczelnie kopiowali pomysły i rozwiązania, jakie pojawiły się choćby w serii Call of Duty. Zatem przyjdzie nam wcielić się w rolę ukrytego snajpera, czy bombardować wrogie jednostki za pomocą samolotu UAV. Oczywiście panowie z KO Studios próbowali dorzucić coś od siebie, zatem będziemy sterować Goliatem, opancerzonym wozem, a raczej jego działkiem namierzającym jednostki nieprzyjaciela. Zaliczymy także etap, w którym to przyjdzie nam zasiąść za sterami helikoptera. Aczkolwiek ten fragment gry jest totalnie nudny i pozbawiony jakiejkolwiek ikry. Kolejną iście wkurzającą rzeczą jest wpychanie na siłę ideologii i mądrości patriotycznych, które, powiedzmy sobie szczerze, kompletnie nie interesują przeciętnego gracza. Jednak na każdym kroku jeden z naszych kompanów chce być fajniejszy od drugiego, co dosyć kiepsko wygląda. No i na sam koniec zostawiłem sobie tryb multiplayer, którego nie będę zbytnio opisywał, bo po co recenzować kolejnego klona Call of Duty, czy klon klona klona i tak dalej. To wszystko już było, to wszystko się widziało, nikt nie odstawi sprawdzonych tytułów dla bliźniaczo podobnej zabawy. Przy tak żałosnej kampanii dla pojedynczego gracza to aż dziw, że ktoś pomyślał o zabawie przez sieć. Podsumowywując, Homefront byłby znośną strzelanką, ale za 20 zł. Za większą cenę jest gniotem.
Niestety obawiam się, że duża kampania reklamowa uśpi czujność części graczy, którzy po obejrzeniu tej recenzji stwierdzą, że się nie znam i opowiadam farmazony, bo przecież tak promowany produkt musi być dobry. Jeśli ktoś chce na siłę kupić ten chłam, proszę bardzo, tylko niech później nie płacze, że wydał pieniądze w błoto. Trzymajcie się z dala od tego tytułu, bowiem nie jest wart jakiejkolwiek uwagi. A na mnie już czas, dzięki i do zobaczenia.